Siemano byczku, tu JAKUBICCI, a k a. Człowiek Kciuk i oglądasz trzeci odcinek Stany Niezjednoczone Vlog, nie pomyliło ci się.
Elo, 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 elo. Mówią wciąż, aby styl jest zbyt chory, ej! Chcą nauczyć mnie pokory, wiesz? Nie nauczą mnie pokory. Chcą pobić mnie, będą bić pokłony. Mówią wciąż, aby styl jest zbyt chory, ej! Chcą nauczyć mnie pokory, wiesz? Nie nauczą mnie pokory, pokory. Chcą pobić mnie, będą bić pokłony.
Akcja trzeciego odcinka. Cicho tam! Akcja trzeciego odcinka rozgrywa się w Ałmatach. Była stolica, no generalnie taki punkt na mapie Kazachstanu, taki, taki must see. No i tam pojechaliśmy już, już trzeciego dnia tak naprawdę tam byliśmy. No i jakby ktoś mnie zapytał, jak wyglądają Ałmaty, to ja bym powiedział, że takie postsowieckie miasto. Myśleliśmy, że zobaczymy jakieś stare miasto, jakieś coś. No nie było tam niczego. Dookoła całkiem ładne górki, można zobaczyć wiele, wiele fajnych, znaczy fajnych, no takich nawet fajnych rzeczy. Ale w samych Ałmatach ni chuja nic nie ma, nie polecam. Z trzy na dziesięć maksimum. Yy, ale jedna ciekawa niespodzianka nas trafiła. Yy, M T V Cribs. Serdecznie zapraszam, oglądajcie to gówno, bo jest gorące, gorące gówno. Szko, szko.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień kazachstańskich przygód. Czy kazachskich? Kazachskich przygód. Znudziła nam się Karaganda już, ileż można kibicować Szachtiorowi. Eee, Szaliczek jest. Jestem ja. Już dojeżdżamy do Ałmat nocnym pociągiem. Bardzo wygodny, proszę bardzo. Standard taki. Łóżko. Drugie łóżko. Trzecie łóżko na dole. Moja ręka. Trzecie łóżko. To też było łóżko, zostało zwinięte, to chyba się usiąść ładnie. Podobno najładniejsze kazachskie miasto teraz przed nami. Nie sądzę, żeby mogło przebić Karagandę, ale... Ale może. No na razie przez to okno to tak, no... Dojeżdżaliśmy, było dużo stepu, a te budynki nie wyglądają, jakby to były... Jakby to byli przedstawiciele najładniejszego kazachskiego miasta. No ale pociąg nocny. No chyba warty swojej ceny, dwóch stówek.
Wokzal Almaty.
Ogrommaty.
No na pewno jest ładniejszy niż ten w Karagandzie.
No wokzal mają ładniejszy niż w Karagandzie, to się zgadza, nie? Dobra, chyba zdupcamy stąd, nie?
No, podaj mi plecak.
Chciałem powiedzieć, podaj mi sól, a powiedziałem, ty stara kurwa, zmarnowałaś mi dwadzieścia lat życia.
No i jestem sam. Przejęzyczenia są jednak niebezpieczne, dobra. Okej. Dzień dobry, Ałmaty. A w zasadzie dobre popołudnie. Wleźliśmy na jakąś górę. Zakaz wjazdu. A my nie jesteśmy pojazdem. Jakiś hotelik, tutaj dzisiaj śpimy. Graliśmy noc w hotelu w szczycie góry. W konkursie na najpiękniejszego wąsa na świecie wygrałem. Prawda, że piękny? Wiedziałem, że piękny. Co tu się dzieje, proszę Państwa? Kolejka jest. Jak na Święty Krzyż. No fajnie, nie? No zgapili od nas skurczybyki. Młyn diabelski. To z Londynu zgapili też. Dobra. Gdzie one są? No coś będzie wpierdalane chyba. Odwiedziła nas jakaś kazachska koleżanka Kośli. Prowadza nas po mieście. Przy, przywlekła nas. To wszystko jest kopia. Dobrze, że tu hotel mamy chociaż. Co będziesz wpierdalać?
Lody są.
No. Co? A jakie smaki są?
Nie wiem. Ale właśnie dostałam soczek chyba.
<laughs> A ja może też bym chciał soczek. Bo tą fantę bym przytulił. Mamy tu atak. Atak pszczół. Czy też os.
Są osy.
To jest atak, centralny atak to jest, proszę Państwa. Zagrażają naszemu życiu i zdrowiu. I naszemu soku przede wszystkim.
Mm.
Nie wiem, czy mamy im zapierdzielić, czy nie. To może je zezłościć tylko. Atak!
Wśród nich nie będę się czuł jak robak. Raperzy są obłudni, chcą ci się przypodobać. Od wielu dni ja to ta sama osoba. Nie zamierzam się przystosować. Mówią wciąż.
Mhm.
Polecam kazachski sok pomarańczowy. No górki ładne, gdzieś tam jutro pójdziemy.
No, fajne, nie?
No.
Ale patrz jaki kontrast, jak po lewej masz takie góry, a po prawej masz kur... przestrzeń i nic.
<laughs> Bez kitu, ej.
Niekończącą się pustkę, nie?
Niekończącego się stepa. No, także Kazachstan to biała kartka, a miasta takie jak Ałmaty czy Astana to kleksy z, z, z atramentu. Ale pięknie, poetycko ujęte. Dobra, spierdalamy. <laughs> Żeby nie było za poetycko. No, także punkt widokowy w Ałmatach zwiedzony, ale yy, podobno wszystkie atrakcje Ałmat są poza Ałmatami, więc jutro wybieramy się poza Ałmaty taksówką, bo co, bo nas stać, bo mamy na to ochotę. Yy, duże jezioro Ałmackie w wolnym tłumaczeniu na polski. Tam się właśnie jutro udamy.
I chuj. <laughs> Tak naprawdę żartowałem z tym hotelem, moi kochani, w górach. Wjeżdżamy na teren posesji. Brama powoli się otwiera. Zaraz, zaraz się wyjawi nasze miejsce spania. Jest i ono. Piękna, tradycyjna jurta. Siemano, witam w mojej jurcie. Zapraszam, co wy tak stoicie? Chodź, chodź. Pokażę wam, jak wygląda moja jurta. W mojej jurcie jest tak. Dywan, jest dach, dywan, jest dywan, jest dywan, materac, na którym śpię, dywan, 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 drugi materac, na, który, na którym Gosia śpi, stół, na którym jemy, widać jest woda, jest to powiedzmy część posiłku, jest dywan też jeszcze, yy, plecak, bo yy, idąc tropami yy, nomadycznych ludów, zaraz razem z całą tą jurtą po prostu demontujemy ją, pakujemy ją do, na, na wielbłąda i zdupcamy na step. Widać siodło, nie jest to zwykłe siodło, jest to siodło na pierdolonego wielbłąda, żeby go dosiąść, żeby można było na nim jechać prosto nad jezioro Bałchasz yy, wraz z kolejnym dywanem. Pewnie zastanawiacie się, co jeszcze jest w jurcie. No kurwa, nic więcej. Ale chodźcie, pokażę wam, gdzie załatwiam swoje potrzeby fizjologiczne. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. To jest miejsce, gdzie co rano kopcę jednego szluga na poprawę humoru, poprawę nastroju, poprawę witalności. Yy, tu wczoraj znalazły się moje soczewki, nie wiem jakim sposobem. Znaczy nie soczewki, tylko pudełko na soczewki. A to proszę o to yy, ekologiczny, jak w stu procentach ekologiczna toaleta, yy, jak widać, jest niezwykle wyposażona. Powiem wam tak, dobrze, że nie czujecie tego zapachu, bo... Znaczy szkoda, że nie czujecie, bo jest bardzo przyjemne. Dobrze, yy, tyle o mojej, o mojej jurcie. Pozdrawiam. Dzień dobry, Polsko. Yy, Wielkim jeziorze. Dojechaliśmy tutaj taksówką za trzydzieści złotych z Ałmat prosto. Także ceny w Kazachstanie są całkiem w pytkę. Popularność miejsca, no tak bym określił właśnie morskie oko, trochę kazachskie. To jest jakaś najbardziej popularna skała chyba tutaj. Szybki teleport na drugą stronę jeziora. Yy... Spodziewaliśmy się więcej. W wielkim Ałmackim jeziorze, które wcale nie jest takie wielkie. Są ładne góry, ale nie możemy tam wchodzić, bo nie mamy czasu. Tu są góry, tu są góry. Proszę ignorować, tam ktoś coś pierdzi pod kichawą, ja nie wiem, o co chodzi. Yy... No. Yy, Ałmackie jezioro wielkie wcale nie jest wielkie. Yy, wcale nie jest tak pięknie, jak na przykład było w Gruzji. Yy, dajemy, dajemy, ile kośla dajemy wielkiemu Ałmackiemu jezioru? Pie, pięć na dziesięć? Pie, w skali od jednego do dziesięciu. No chyba pięć i pół. Chyba pięć i pół będzie, będzie, będzie fair. Wydaje mi się, że, wydaje mi się, że pięć i pół. Tam byliśmy, tam gdzie te auta, no to ładnie było te szczyty widać, nie? Tego tam nie było widać z tyłu, no teraz widać stąd. Tu nie ma ludzi, fajnie, cisza, spokój. Eee, ale coś, coś, poszukujemy czegoś więcej, poszukujemy czegoś więcej od Kazachstanu.
Dziwne mam podejście do życia. Czasem nie rozumiem, o co pytasz. I po co.